W dzisiejszym odcinku będziemy zwiedzać Stadion Rakowa Częstochowa w Minecraft, wybudowany przez N D sto trzydzieści siedem. Mapa, którą ja pobrałem, znajduje się w opisie filmu. A tak w ogóle cześć, z tej strony Piotrek, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z map. Przed prosiłbym oczywiście o zostawieniu łapki w górę i subskrypcji z dzwonkiem po więcej kontentu i bez zbędnego pieprzenia zaczynamy zwiedzać. Dobra widzowie, a więc jesteśmy na mapie. Oczywiście, no reakcja na ten stadion będzie taka surowa, czyli bez żadnych montażów, że ja się jakoś tam przejęzyczyłem. Więc wybaczcie widzowie, że kiedyś jakoś się przejęzyczę na filmie z reakcją, więc ta reakcja będzie taka surowa. I ogólnie reakcje będą surowe na moich filmach. Wow. Piękny napis Raków. Pięknie to się prezentuje. A, to jest wełna akurat. A chciałem, żeby to było wykonane z betonu, krzesełka. Oczywiście piękny napis Raków. Tutaj jest sektor gości. Chyba. Ale pewnie tak. Tutaj są pięknie zrobione bramki. Hmm. Piękne telewizory, na którym się wyświetla wynik meczu. Tutaj powinno być gdzieś logo Rakowa, ale nie ma niestety. Ty no zobaczmy, co tutaj jest w środku. A, takie schody. Jakieś V I P wejścia i takie tam. Podobne. Tu ławka rezerwowych. Tam też. W ogóle stadion przy Limanowej nie wygląda zbyt pięknie, tylko przez to, że jest mały. A warto przypomnieć, że Raków był mistrzem Polski raz. I mam nadzieję, że będzie zdobywał kolejne sukcesy. Również w tych europejskich pucharach. Trzymam kciuki za Rakowa i pozdrawiam w ogóle wszystkich kibiców Rakowa. Boże, jak ta piękna murawa. To jest chyba w rzeczywistych rozmiarach. To pewnie ma z jakichś czterdzieści pięć bloków, czyli tyle samo metrów, ile no ta część stadionu ma metrów, a tu pewnie dziewięćdziesiąt. Ty w ogóle to się fajnie prezentuje. Pozdrawiam autora mapy, jeżeli ogląda mój film. Ale jak ja to widziałem, to nie jest to na pewno polskojęzyczny twórca.
Bo mapę pobrałem z Planet Minecraft albo Minecraft Planet. Nie wiem, jak to się dokładnie nazywa, ale chyba Planet Minecraft. Choć nie jestem pewien, czy najpierw było Minecraft, czy najpierw Planet, a później Minecraft lub Planet. Ty no w ogóle... Ty no. Fajny ten stadion jest zrobiony. O, napis Częstochowa. Takie logo ma chyba miasto Częstochowa. I w ogóle fajne są tutaj oświetlenia. Ty, w ogóle sprawdźmy sobie, jak wygląda stadion Rakowa Częstochowa w nocy. Przepraszam, duże litery. Nie time set day, tylko time set midnight. A to słabo świeci. No niestety nie ma tutaj oświetlenia, ale chcę, żeby autor tej mapy dodał tutaj jakieś oświetlenie, bo te latarnie to za mało. A więc wracamy do dnia. No i oczywiście piękne bramki i w ogóle całe boisko. I ja życzę jeszcze raz wszystkim kibicom Rakowa, żeby dostali w końcu jakiś nowy stadion. Bo ten niestety nie wygląda przyzwoicie przy Limanowej. Tutaj są rzuty rożne. I szczerze nie mam już nic więcej do powiedzenia, a więc odcinek zakończymy na trybunie Rakowa. Bo tam, na literze K. I szczerze widzowie, teraz w tym momencie będę się z wami żegnał. Nie zapomnijcie oczywiście o zostawieniu łapki w górę i subskrypcji z dzwonkiem po więcej kontentu. Cześć!